Tego wieczoru mama ukazała się cała ubrana na biało. Również płaszcz, którym była okryta, był biały, delikatny, szeroki. I ten sam płaszcz okrywał także jej głowę. Mama miała ramiona otwarte w geście przyjmowania. W prawej dłoni trzymała długą koronkę Różańca Świętego, białą jak ze światła, która sięgała jej prawie do samych stóp. Na piersi mama miała serce z ciała, ukoronowane cierniami. Na głowie koronę z dwunastu gwiazd. Jej stopy były bose i spoczywały na kuli ziemskiej. Na ziemi był wąż, jakby smok, który silnie uderzał ogonem. Mama trzymała go mocno swoją prawą stopą. Wydawał on z siebie wielkie ryki i pienił się z wściekłości. Mama z większą siłą nacisnęła go stopą i wykonała lekko niewielki ruch prawą dłonią, w której trzymała różaniec. Nie położyła jej na nim, lecz tylko wykonała gest. On wydał z siebie ryk, a potem zamilkł. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie dzieci, dziękuję, że jesteście tutaj w moim błogosławionym lesie. Dziękuję, że odpowiedzieliście i przyjęliście to moje wezwanie. Dzieci, jestem tu, ponieważ was kocham. Jestem tu z przeogromnego miłosierdzia Bożego. Bóg was kocha i pragnie, ażeby każde Jego dziecko się zbawiło. Dzieci moje, również tego wieczoru przybywam prosić was o modlitwę. O modlitwę za ten świat, coraz bardziej ogarnięty mrokiem. Mama powiedziała mi: córko, popatrz i módlmy się wspólnie. Zobaczyłam najpierw serce Dziewicy Maryi, które biło mocno, coraz mocniej. Czułam wyraźnie uderzenia jej serca. Oblicze dziewicy było bardzo smutne. Potem zaczęłam widzieć sceny wojen, przemocy, dzieci, które umierały z powodu wojny, kobiety i mężczyzn, którzy się prostytuowali.
Wszystko to, co jest złe. Podczas gdy patrzyłam i modliłam się z mamą, te sceny wciąż przebiegały przed moimi oczami. Po twarzy dziewicy Maryi spłynęły łzy i stała się bardzo smutna. Potem grobowa cisza. Ona patrzyła na mnie, nic nie mówiąc. Następnie położyła lewą dłoń na swym sercu i mówiła dalej. Dzieci, ileż zła, ileż bólu, ileż straszliwych rzeczy na tej ziemi. Dzieci najukochańsze, również tego wieczoru przychodzę prosić was o modlitwę. Niech wasze życie będzie modlitwą. Już od dłuższego czasu jestem tu pośród was, już od dłuższego czasu mówię wam. Czekają was ciężkie czasy. Dzieci, nie bójcie się, jeśli wam mówię pewne rzeczy, to po to, żeby was przygotować, a nie zastraszyć. Ja jestem królową pokoju, jestem waszą mamą i pragnę waszego zbawienia. Proszę was usilnie, dzieci, nie czekajcie dłużej, ale nawróćcie się. Potem mama wyciągnęła swe dłonie i pobłogosławiła wszystkich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.